Dzień dobry, przed mikrofonem Piotr Pogorzelski, za nami szczyt BRICS, przed nami szczyt G dwadzieścia, a my zajmiemy się dziś tymi spotkaniami oraz terminem Globalne Południe, który bardzo często pojawia się w wypowiedziach różnych polityków, na przykład Władimira Putina, który przedstawia się chętnie jako obrońca uciśnionych. Moim gościem jest Patryk Kugiel z Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Może zacznijmy od terminu Globalne Południe. Jak się on narodził, skąd się wziął i czy on ma coś wspólnego z tym, co kiedyś nazywano trzecim światem?
Ja myślę, że tak, to jest jakby prawie że to samo, tak? To znaczy jest to bardziej politycznie poprawna nazwa dla określenia państw rozwijających się, czyli tego, co kiedyś <laughs> określano jako ten trzeci świat, tak? Ani nie Zachód, ani, ani nie blok sowiecki, prawda? Więc to są kraje, które mają dużo wspólnego z jednej strony, bo są <clears throat> często no, na niższym poziomie rozwoju społeczno-gospodarczego, zmagają się z podobnymi problemami, mają jako główny cel to zapewnienie właśnie rozwoju gospodarczego i wydźwignięcie z biedy, czy poprawa perspektyw życiowych dla milionów swoich obywateli. Te państwa <clears throat> mają oczywiście też dużo różnic, tak? Bo do tego wielkiego worka państw globalnego południa, czy państw rozwijających się, no wrzucamy pewnie jakieś ponad sto pięćdziesiąt różnych państw, tak? Obejmujących, nie wiem, Chiny, Indie, pewnie i Rosja się tam właśnie czasem widzi, ale i, i Zimbabwe, i Afganistan, prawda? <clears throat> Więc to jest oczywiście bardzo zróżnicowana grupa i dlatego też te państwa często nie lubią tego określenia, tak? I teraz w zasadzie to jest, chcieliśmy powiedzieć, że globalne południe to była taka miła, lepsza wersja określenia państw rozwijających się, żeby tym państwom się przypodobać. <clears throat> A dzisiaj eksperci zachodni zajmujący się właśnie globalnym południem też odchodzą od tego określenia, bo, bo, bo często właśnie państwa globalnego południa nie lubią <clears throat> być wrzucane do tego jednego worka, <clears throat> uważają, że to traci różnorodność jakby i specyfikę poszczególnych państw. No ale tak naprawdę nie mamy innego, lepszego określenia, żeby określić tak naprawdę to, co nie jest Zachodem, tak? Czyli nie państwa rozwinięte.
A z drugiej strony w opozycji, rozumiem, mamy globalną północ. Bo kiedyś, jeżeli był, były państwa trzeciego świata, to były też pewnie państwa drugiego świata i pierwszego świata i to wszystko jakoś dawało nam więcej zdolności, możliwości podziału, bardziej precyzyjnego.
No dokładnie, więc to dotyczy właśnie tego podziału na globalne południe i globalną północ, czyli to właśnie, co kiedyś określaliśmy jako państwa rozwinięte czy uprzemysłowione i państwa rozwijające się. Więc tutaj ten stary podział zimnowojenny na wschód i zachód jest zastępowalny podziałem na północ i południe. I jakby, czyli państw, które chcą się jeszcze dorobić i państw, które jakby są już bogate i nie bardzo chcą się podzielić tym bogactwem i też pewną władzą, bo co łączy te państwa globalnego południa, to niezadowolenie z obecnego systemu międzynarodowego, politycznego, gospodarczego, <clears throat> finansowego, który w odczuciu mieszkańców i liderów tych państw globalnego południa jest niesprawiedliwy, jest zbudowany w taki sposób, żeby te państwa właśnie były jakimś rezerwuarem surowców tylko, jakiejś siły roboczej, nieprzetworzonych dóbr, produktów spożywczych i tak dalej, a żeby północ czerpała największe korzyści, prawda, ze sprzedaży produktów wysoko przetworzonych, przemysłu wysokich technologii i tak dalej. W związku z tym te państwa globalnego południa uważają, że dzisiaj <clears throat> są już na tyle mocne, na tyle silne, że mogą wpłynąć na to, żeby zasady i instytucje rządzące współczesnym światem napisać na nowo, czy zmienić te wszystkie organizacje międzynarodowe tak, żeby stworzyć bardziej sprawiedliwy świat, czyli bardziej sprzyjający interesom państw tych mniej uprzywilejowanych.
A w ogóle jest jakaś wspólna koncepcja tego, jak to się powinno zmienić? Bo tak jak pan powiedział, rzeczywiście mamy tutaj państwa zupełnie różne, tak? Rosję, Chiny, Indie, ale też państwa Afryki, które są o wiele gorzej rozwinięte.
Znaczy, to jest, powiedzmy, koncepcja, która rodziła się po zakończeniu zimnej wojny i która jakby tworzyła się w opozycji czy w kontekście świata jednobiegunowego, który nastał po końcu zimnej wojny, czyli państw świata czy systemu globalnego zdominowanego przez Stany Zjednoczone i ich sojuszników. W związku z tym te pierwsze koncepcje takie wyartykułowane, jak to mogłoby wyglądać, mówiły o świecie wielobiegunowym, tak, żeby przynajmniej zdemokratyzować ten system globalny w taki sposób, żeby nie tylko same Stany Zjednoczone decydowały o tym, jak handlujemy, jakie są zasady i, i, i nie wiem, systemu finansowego i tak dalej, tylko żeby przynajmniej dopuścić kilka innych państw z globalnego południa, te największe wschodzące gospodarki, czyli jakby to dało początek tak naprawdę narodzeniu się tej grupy BRICS, czyli tych największych, najsilniejszych państw z globalnego południa, które uznały, że one jako właśnie ta forpoczta interesów państw nieuprzywilejowanych będzie walczyła o bardziej sprawiedliwy porządek i one zbudują świat wielobiegunowy, gdzie będą miały więcej do powiedzenia i w ten sposób interesy tych państw rozwijających się będą lepiej zabezpieczone, bo, bo, bo te nowe mocarstwa pochodzące właśnie z państw rozwijających będą stały tutaj na straży interesów wszystkich mieszkańców Ziemi.
I właśnie mieliśmy dwudziestego trzeciego do dwudziestego czwartego sierpnia w Johannesburgu szczyt BRICS, czyli Brazylii, Rosji, Indii, Chin i R P A. Czy tam zabrzmiał jakiś wspólny głos, jakaś wspólna deklaracja, jakiś wspólny pomysł, czy jednak były widoczne tam różne sprzeczności? No bo wiemy, że na przykład Indie i Chiny, tam jest dość dużo tych sporów między tymi dwoma państwami.
To, co łączy państwa BRICS, to jest trochę to, co powiedziałem, to znaczy to jest niezadowolenie z obecnego układu systemu międzynarodowego i gospodarczego, i politycznego.
Tak, ale to jest negatywny scenariusz, a jaki oni widzą pozytywny scenariusz? Czy, czy on jest?
Tak jest. To znaczy on, te państwa chcą, jakby mówiąc konkretnie, tak, domagają się <clears throat> reformy poszczególnych instytu-, instytucji międzynarodowych, głównie instytucji finansowych, tak? Czyli mówimy głównie o tych instytucjach Bretton Woods, to jest Bank Światowy i Międzynarodowy Fundusz Walutowy. Same państwa BRICS mają obecnie około dwadzieścia pięć procent udziału w P K B globalnym, natomiast one mają około piętnaście czy szesnaście procent jakby wagę ich głosów w głosowaniach w Międzynarodowym Funduszu Walutowym. Tak? To jest oczywiste po ich stronie, tak, Chin czy Indii, poczucie, że no, nie są należycie reprezentowane, tak? Że Stany Zjednoczone potrafią w pojedynkę tak naprawdę zablokować każdą decyzję Międzynarodowego Funduszu Walutowego, a to jest przecież główna instytucja takiego start-, ostatniego wsparcia dla państw rozwijających się na całym świecie, tak? Która ustala warunki, na jakich udzieli pożyczek długoterminowych i tak dalej. W związku z tym te, ta ogromna władza jest głównie w rękach y, przywódców amerykańskich, a też innych państw europejskich, tak, które też są nadreprezentowane w tych instytucjach. Więc tutaj y, państwa BRICS domagają się tego, żeby y, zmienić te zasady, żeby kwoty podziału głosów, chociażby w M F W, podzielić bardziej sprawiedliwie, żeby one dostały więcej, ale też globalne południe, żeby dostało y, więcej do powiedzenia w tych organizacjach. To samo dotyczy Banku Światowego. To, to samo dotyczy jakby zmiany systemu finansowego, tak, płatności. Państwa BRICS łączy też pewna reakcja do wojny w Ukrainie, prawda? To znaczy wszystkie te państwa poczuły zagrożenie i mówią dzisiaj o weaponizacji, tak? Czyli używaniu jako broni handlu międzynarodowego, systemu finansowego, systemu płatności, o weaponizacji tych systemów przez Zachód, przez Stany Zjednoczone, tak? Bo uważają, że okej, nawet jeżeli nie popierają i nie jakby potępiają to, co robi Rosja na Ukrainie, to uważają, że tego typu jednostronne sankcje mogą być kiedyś użyte przeciwko nim. I wzywają do tego, żeby tego typu sytuacje, sankcje były używane tylko w ramach O N Z-u i Rady Bezpieczeństwa, a jeżeli ktoś używa tego poza tym, no to one, te państwa uważają, że następnym razem one mogą stać się obiektem presji ze strony Zachodu i stąd się biorą inne, właśnie inny pozytywny postulat tej grupy, tak, czyli odejście od dolara i odejście od jakby stworzenia własnego systemu płatności. To na razie jakby w bardzo ambitnym projekcie to się sprowadza do tej dyskusji o własnej walucie BRICS. To jest oczywiście mrzonka na, na, na dzień dzisiejszy, tak, z wielu różnych względów, o których nie ma czasu, żeby mówić. Ale możliwe jest, że te państwa będą w większym stopniu w obrotach między sobą e, używały walut narodowych, tak, swoich własnych. To się już dzieje, tak, między, nie wiem, Rosja czy India roz-, kupują rosyjską ropę, prawda, we własnej walucie, w rupiach, tak. Tak samo w dirhamach kupują, kupują gaz ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Dużo tych obrotów odbywa się na, w juanie chińskim i tak dalej, więc tego typu działania się odbywają. Musimy powiedzieć, tak, bo BRICS jest czasem przedstawiany w Polsce i w ogóle na świecie zachodnim jako tylko taki, takie miejsce do jałowych dyskusji, tak, jakby okazja do, do zdjęcia. To nie jest do końca tak. To znaczy te deklaracje ze szczytów od dwa tysiące dziewiątego roku, jakie się odbywają, pokazują, że tam jest masa wspólnych interesów tych, tych państw. Widzimy je głównie w kontekście tej opozycji wobec Zachodu, tak? To, nie wiem, potępienie y, zachodniej interwencji w Libii w dwa tysiące jedenastym roku, tak? Później polityka wobec Syrii. To wszystko powodowało wspólne oświadczenie liderów BRICS, a pamiętajmy, BRICS to nie jest tylko ten szczyt raz do roku. Tam się odbywa cała masa spotkań na najróżniejszych szczeblach i oficjalnie, i, i na poziomie kontaktów międzyludzkich. Mamy coroczne spotkania ministrów prawie każdego ministerstwa, tak, jakby handlu, spraw zagranicznych, finansów, szefów banków centralnych, więc ta koordynacja tych polityk między ty-, tymi państwami trwa od dłuższego czasu. Dlaczego te państwa tak mało osiągnęły dotąd? Jakby w takim wymiarze konkretnym, tak, bo poza tym wspólnym bankiem rozwoju to faktycznie nie mają wspólnych instytucji. Dlatego, że ich głównym zadaniem jest nie zbudowanie innego alternatywnego systemu w świecie, ale zreformowanie tego, który jest. To znaczy nie zreformuje się systemu Bretton Woods, tak, Międzynarodowego Funduszu Walutowego czy Banku Światowego bez udziału i bez zgody państw zachodnich. W związku z tym tu chodzi o wspólną presję coraz większej grupy państw na Zachód, żeby ten zrobił miejsce dla tych nowych, nowych graczy, tak, którzy uważają, że no, dzisiaj Świat się zmienił i instytucje utworzone po końcu drugiej wojny światowej nie odpowiadają do realiów lat dwudziestych dwudziestego pierwszego wieku i stąd rozszerzenie BRICS jest tutaj ważne w tym kontekście, że to zwiększa tą presję na Zachód, bo większa grupa państw będzie mówiła tym samym głosem, będzie głośniej krzyczała i domagała się tego, żeby te instytucje finansowe czy polityczne, globalne zmienić.
Mamy dwadzieścia trzy państwa, które złożyły formalne prośby o członkostwo, ponad czterdzieści wyraziło zainteresowanie, ale tam są też bardzo różne państwa, bo mamy Arabię Saudyjską, Egipt z jednej strony, czyli te państwa, które współpracują z Zachodem czy ze Stanami, a z drugiej mamy Etiopię i Iran na przykład. To może oznaczać, że będzie jeszcze więcej sporów w samej tej grupie BRICS.
Tak, ale ja po, po pierwsze bym po, po, podkreślił jeszcze raz, że to, że ponoć te czterdzieści państw wyraża dzisiaj zainteresowanie dołączeniem do BRICS, pokazuje, jak bardzo świat jest niezadowolony z obecnego systemu międzynarodowego, tak? Jak bardzo uważają, że system międzynarodowy, globalne zarządzanie jest zdominowane przez Zachód, przez Stany Zjednoczone i Europę i domagają się zgody. Tak? To pokazuje poziom alienacji państw globalnego południa we współczesnym świecie. To zwiększyło się właśnie też w wyniku wojny w Ukrainie i presji ze strony Zachodu, żeby świat się opowiedział, tak? Po jednej albo po drugiej stronie. Dla wielu państw to był taki moment na globalnym, w globalnym południu. To był taki moment, że one powiedziały, od, odnalazły swoją suwerenność i podmiotowość w stosunkach międzynarodowych i powiedziały, że one nie będą tutaj postawione pod ścianą, wybierały między jedną a drugą stroną, że one jakby mają własne interesy i będą o nie zabiegały. I w związku z tym to rozszerzenie BRICS w mojej ocenie z, będzie zwiększało tą presję na, na zmianę systemu międzynarodowego, niezależnie od tego, że faktycznie to jest grupa bardzo zróżnicowana. Tak? Dlatego też to jest dobra informacja dla nas. BRICS nie jest jakimś sojuszem antyzachodnim, tak? Bo tam mamy właśnie szereg państw, które, które chcą mieć dobre relacje, które mają dobre relacje z U S A i z, i z Europą, które wiedzą, że dla swojego rozwoju, tak? Bo to jest kluczowy cel większości państw rozwijających się, to znaczy ten rozwój gospodarczy, tak? Poprawa losu własnych obywateli. To jest główny, najważniejszy cel i do tego potrzebują współpracy z, i z Zachodem, i z Rosją czasem, i czasem z Chinami, prawda? A, a do tego tak naprawdę najbardziej potrzebują zmiany różnych reguł dotyczących handlu światowego, obrotu finansowego, obrotu przepływów kapitałowych i tak dalej, bo w odczuciu tych, tych, tych państw jakby to bogactwo i władza jest w nieuprawniony sposób skoncentrowana na Zachodzie. I dlatego oczywiście ten, te napięcia i różnice między różnymi członkami BRICS-u będą osłabiały tą organizację. Będzie trudniej wypracować jakiś wspólny mianownik, tak? Jakiś kompromis, jakiś konsensus w różnych sprawach szczegółowych. Ale co do zasady będą się zgadzały w tym, żeby tworzyć bardziej taki wielostronny, wielobiegunowy świat, w którym Zachód będzie miał jednak mniej do powiedzenia i nie będzie mógł jednostronnie wpływać na zmianę stanowiska innych państw.
Czy Zachód to rozumie, to znaczy czy jest gotowy pójść na pewne ustępstwa, żeby właśnie osłabić to antyzachodnie nastawienie wśród tych państw?
Myślę, że tak, ponieważ widzimy jednak taką, takie przebudzenie i w Europie, i w Stanach Zjednoczonych co do właśnie znaczenia państw globalnego południa, tak? Co do tego, jak ważne jest jednak zwiększenie naszej obecności. Tak Zachód w ostatnich latach, wydaje mi się, i Europa, i, i Stany Zjednoczone odpuściły sobie i Afrykę, i Azję, bardziej się skupiając na, na, na swoim najbliższym otoczeniu, prawda? W to miejsce weszły bardzo chętnie i Rosja, i Chiny, i Indie, i inne państwa tam, powiedzmy mocarstwa regionalne. A od pewnego czasu widzimy jednak większe zainteresowanie, tak, dyplomacji amerykańskiej i Afryką, i Azją. Nie wiem, Europejczycy, którzy ogłaszają jedni po drugich strategię wobec Indo-Pacyfiku, tak, czyli tego szerokiego obszaru w Azji i, o, i Oceanii. Mamy wizytę prezydenta Macrona na przykład w najbliższych dniach do Indii na G dwadzieścia, ale później do Bangladeszu. W tym roku był już na Sri Lance, więc widać to, że jakby Zachód docenia rolę tych państw rozwijających się i wie, że musi bardziej aktywnie tam działać, więcej zaoferować, że musi stworzyć atrakcyjniejszą alternatywę niż Chiny. Tak? Znaczy jeszcze za Donalda Trumpa polityka amerykańska polegała na tym, żeby straszyć Chinami. Trump jechał gdzieś do, do Filipin, prawda, i mówił, nie bierzcie pożyczek od, od, od Chińczyków, bo, bo skończycie w jakiejś pułapce długów, prawda, i, i, i stracicie swoją suwerenność. Podczas gdy nie oferował w tym czasie niczego w zamian. Dzisiaj wydaje mi się, że, że Zachód, i to mamy, nie wiem, Global Gateway, tak, europejską inicjatywę, czy Build Back Better amerykańską, tak, inicjatywę, które, które pokazują, że Zachód zaczyna tworzyć atrakcyjną ofertę dla państw globalnego południa, która będzie pomagała im rozwiązywać ich problem, problemy rozwojowe. To jest dla nich najważniejsze. A do tego wszystkiego pewne państwa mają dużo większe znaczenie dla Zachodu niż inne. Tak? I tutaj chociażby myślę o Indiach. Jeżeli widzimy ogromne zbliżenie, no, historyczne zbliżenie amerykańsko-indyjskie, czy ogromne zainteresowanie Europy Indiami, to to też pokazuje według mnie, że to, to, to zrozumienie Zachodu, że państwom z tego tak zwanego globalnego południa należy się przy, jakby więcej uwagi, więcej wsparcia, że trzeba je przeciągnąć na naszą stronę trochę, żeby trzeba się zaangażować bliżej w te relacje i pomóc im w pokonywaniu ich wyzwań, bo jeżeli tego nie zrobimy, Jeżeli się na to zamkniemy, to te państwa wtedy faktycznie nie będą miały wyboru, tylko stworzą ten antyzachodni blok czy jakiś sojusz. Więc w naszym interesie jako Zachodu, i to akurat myślę, że, że dyplomacja i amerykańska, i europejska robi dobrze, to jest wyciąganie z tego chińskiego czy rosyjskiego jakiegoś obozu antyzachodniego państw, z którymi mamy przynajmniej częściowo po drodze, jak Indie czy Brazylia, prawda, czy, czy, czy szereg państw w Azji czy w Afryce. Więc zbliżenie do Zachodu oznacza też, że Zachód będzie musiał oferować tym państwom więcej do powiedzenia, większą rolę w organizacjach międzynarodowych.
Czy potwierdzeniem tego, co pan mówił przed chwilą, jest to, że Zachód przymyka oko na import ropy przez Indie właśnie z Rosji i pozwala Indiom zarobić na tym, przerabiając tę ropę i sprzedając dalej?
Tak, to ja, ja myślę, że to jest część odpowiedzi. Tak? To ten problem rosyjsko-indyjskiego handlu ropą jest może bardziej skomplikowany. Tam jednym z elementów jest na przykład to, że Europa sama kupuje tą rafinowaną rosyjską ropę, tak? Od Indii, w związku z tym nakręca tą całą spiralę.
No tak, ale daje zarobić też Indiom, prawda?
I daje zarobić Indiom, i daje zarobić Rosji. Tak? W związku z tym, ale tak myślę, że pobłażliwość taka Europy i Stanów Zjednoczonych wobec Indii w kontekście wojny w Ukrainie wiąże się z tym strategicznym jakby zadaniem wyciągnięcia Indii z jakiegoś antyzachodniego bloku, tak? Z, z jakiegoś sojuszu z Chinami. To znaczy Stany Zjednoczone szczególnie patrzą na Indię w kontekście chińskim, żeby wygrać swoją długoterminową, strategiczną, historyczną rywalizację z Chinami, Stany Zjednoczone muszą mieć Indię po swojej stronie. W związku z tym to, co Indie robią z Rosją, jest drugorzędne.
Jeżeli chodzi o szczyt BRICS i obecność, zdalną obecność Władimira Putina, ponieważ on się bał przyjechać do Johannesburga ze względu na to, że jest ścigany międzynarodowym listem gończym przez Międzynarodowy Trybunał Karny. Jak to zostało odebrane? Czy to było odebrane przez państwa uczestniczące w tym szczycie jako pewna słabość Rosji, że to już jednak nie jest to państwo, ta potęga?
Na pewno to trochę popsuło odbiór samej Rosji i, i, i rangę szczytu BRICS, aczkolwiek może też było na rękę niektórym uczestnikom, właśnie jak premierowi Indii czy, czy prezydentowi Brazylii, którzy może też czują pewien dyskomfort już pojawiając się w towarzystwie Władimira Putina. Niemniej jakby dla Rosji uczestnictwo w BRICS jest bardzo ważnym narzędziem polityki zagranicznej, tak? Bo pokazuje, że jakby nie jest Rosja izolowana, że ma bardzo silnych partnerów, tak? Drugą i piątą gospodarkę świata chociażby.
Może wykorzystać to forum do opowiadania swojej wersji wydarzeń i, i, i oceny wojny w Ukrainie. Rosja będzie gospodarzem następnego szczytu BRICS w Kazaniu w przyszłym roku, gdzie będzie to powiększone już po raz pierwszy grono, więc silniejszy BRICS. Więc dla Rosji BRICS jest super kołem ratunkowym, tak? Jakie, jakie ma. No, nie ma wielu innych takich forum, gdzie, gdzie może się jakoś Rosja zaprezentować, aczkolwiek to, że musiała, że prezydent Putin musiał występować online, a, a minister Ławrow był najniższy rangą, no trochę popsuło wizerunek Rosji i popsuło pewnie show gospodarzom tego szczytu. Zresztą podobnie będzie na, na szczycie G dwadzieścia w Delhi w, w najbliższy weekend.
I właśnie o ten szczyt chciałem zapytać, na ile ten szczyt jest właśnie tym miejscem, gdzie może toczyć się ta rozmowa między globalnym południem a tą umowną globalną północą. Czy to nie jest właśnie ta platforma, gdzie jest to łatwiejsze i gdzie można rzeczywiście wpłynąć, dwie strony mogą się skomunikować i wpłynąć na siebie?
To jest doskonałe pytanie, bo, bo dokładnie taką platformą G dwadzieścia jest. W zasadzie też zostało tak stworzone. Tak? To, to miało być pierwsze takie forum globalnego zarządzania ekonomicznego i finansowego, gdzie były i te państwa globalnej północy i globalnego południa. Jak jest G siedem, jest dzisiaj będzie siedmiu członków BRICS. Tak? Bo, bo pięciu stałych, tak, dawnych, <clears throat> plus Argentyna i Arabia Saudyjska. Więc mamy siedem na siedem BRICS-owo. Będzie pięć, pięciu innych członków stałych, będzie kilku zaproszonych gości, będzie Unia Europejska jako stały członek, ale prawdopodobnie też na, na tym szczycie zapadnie decyzja o przyjęciu Unii Afrykańskiej, tak, zrzeszającej pięćdziesiąt pięć państw z Afryki. To też będzie wyznacznikiem tego procesu dawania więcej głosu państwom rozwijającym się, państwom globalnego południa. I to jest też bardzo ważne, że to ten szczyt odbywa się w Nowym Delhi, tak, czyli w Indiach, w jednym z państw rozwijających się. Następna prezydencja w G dwadzieścia będzie w Brazylii, a później bodajże w R P A, więc jakby będzie ciąg prezydencji sprawowanych przez państwa globalnego południa. Indie postawiły sobie na, za cel postawienie tej agendy ważnej dla państw rozwijających się jako najważniejszej kwestii, jakim G dwadzieścia ma się zajmować, a jednocześnie Indie właśnie chcą odgrywać rolę tego pomostu łączącego bogatą północ, G siedem i to rozwijające się, nadrabiające globalne południe. Tak? Indie są tak naprawdę i tu, i tu. Tak? Bo z jednej strony to jest piąta gospodarka świata, a z drugiej strony w, po-, w przeliczeniu P K B na mieszkańca to jest ciągle biedny kraj, który doskonale zna te ograniczenia i uwarunkowania państw rozwijających się i stawia to na na agendzie dyskusji najbogatszych państw świata. Wydaje mi się, że nieobecność też prezydenta Rosji i prezydenta Chin, o czym już wiemy, ułatwi znalezienie jakiegoś kompromisu w tych kwestiach ważnych dla państw rozwijających się i może sprawić, że ta różnica i podziały między globalną północą a globalnym południem będą mniejsze, że, że uda się załatwić kilka rzeczy ważnych dla państw rozwijających się, chociażby zapowiedź reformy właśnie międzynarodowych banków rozwojowych, które powinny zwiększyć finansowanie na walkę ze zmianami klimatycznymi czy realizację celów zrównoważonego rozwoju w państwach rozwijających się. O tym dyskusje trwają od lat. Może tego typu jakby konkretne decyzje, jeżeli by zapadły w Nowym Delhi, byłyby ważnym krokiem jakby w, w kierunku zmniejszania różnic i podziałów między południem a północą. Samo chociażby przyjęcie Unii Afrykańskiej też będzie tego typu symbolicznym chociażby gestem pokazującym, że y, zmierzamy w stronę takiego bardziej demokratycznego, inkluzywnego i reprezentatywnego systemu globalnego zarządzania i generalnie świata.
A dlaczego nie będzie przywódcy Chin Xi Jinpinga? Czy to jest wyraz solidarności z Władimirem Putinem, czy to jest wyraz napięć z Indiami, w stosunkach Chin z Indiami?
Strona chińska nie podała żadnego powodu, dlaczego Xi Jinping nie będzie na tym szczycie. To będzie po raz pierwszy od dwa tysiące trzynastego roku, kiedy on osobiście nie weźmie w szczycie udziału w szczycie G dwadzieścia. Tu mamy kilka możliwych wyjaśnień. Naj, najpopularniejsza mówi o napięciach w relacjach indyjsko-chińskich, także Xi Jinping chciałby troszkę utrzeć nosa Modiemu, odebrać trochę splendor i status i rangę szczytowi G dwadzieścia, jeżeli on się na nim nie pojawi. Ja raczej myślę, że Chińczycy nie mają takiego dobrego mniemania o Indiach, tak, żeby z uwagi na nich mieli prze-, przeoczyć ważne spotkania międzynarodowe. Wydaje mi się, że tutaj bardziej chodzi znowu o relacje ze Stanami Zjednoczonymi, czy z Zachodem generalnie, także Chiny nie czują się dzisiaj komfortowo, żeby spotykać się z prezydentem Bidenem, tak, z uwagi na napięcia we własnych relacjach, że to jeszcze nie jest ten moment, tak, że Amerykanie nie spełnili pewnych oczekiwań ze strony chińskiej dotyczących sankcji i innych ograniczeń. A po drugie, myślę, że to ma znaczenie stosunek do wojny w, Ukrai- w Ukrainie. To znaczy Chiny i Rosja zablokowały dziewiętnaście spotkań, jakby wspólnych oświadczeń ze spotkań ministerialnych podczas prezydencji indyjskiej w G dwadzieścia w ostatnim roku. Podejrzewam, że ich nieobecność jest zapowiedzią, że nie będzie wspólnego oświadczenia ze szczytu liderów, co zdarzy się po raz pierwszy w historii. Jeżeli Xi Jinping byłby na miejscu, może byłby pod większą presją I może by uważał, że mógłby, nie wiem, zmienić zdanie i trudniej było, byłoby mu zablokować wspólne oświadczenie ze szczytu. Wysyłając swojego premiera, on będzie realizował tylko instrukcje i pewnie łatwiej zachować twarde stanowisko, bo, bo doprowadzenie do fiaska szczytu G dwadzieścia nie jest miłą rzeczą. No a tutaj dlaczego Rosja i Chiny blokują te wspólne oświadczenie? Właśnie z uwagi na wojnę w Ukrainie i to, że jeden paragraf dotyczący wojny, wojny w Ukrainie pojawia się zawsze w tych dokumentach ze spotkań różnych urzędników, przedstawicieli w ramach G dwadzieścia i na to oświadczenie fin- finałowe ze szczytu G dwadzieścia też państwa zachodnie naciskają, żeby był ten paragraf odnoszący się do wojny w Ukrainie. Rosja i Chiny tego nie akceptują i myślę, że będą gotowe zablokować to wspólne oświadczenie, doprowadzając do paraliżu tak naprawdę G dwadzieścia.
Szczyt G dwadzieścia już w ten weekend w Nowym Delhi. Moim gościem był Patryk Kugiel, Polski Instytut Spraw Międzynarodowych. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ja przypominam, że podcast Po prostu Wschód można wesprzeć na Zrzutce i Patronite. Zachęcam też do zajrzenia na profile na Facebooku i Instagramie oraz na mój prywatny na Twitterze, a także na Spotify, gdzie można posłuchać muzyki w Radiu Wschód. Do usłyszenia, żegna się Piotr Pogorzelski.